Witam z tej strony kanał Kanada dla Was z przepięknego, słonecznego Vancouver jak zawsze. Słuchajcie, właśnie jadę do centrum coś załatwić. Przy okazji Wam zrobię taki mały update i powiem Wam, co się dzieje aktualnie w Kanadzie, jeżeli chodzi o wirus. Aktualnie te liczby, słuchajcie, cały czas się zmieniają. Jest niedziela, zanim wrzucę film, oczywiście te liczby się zmienią i to bardzo dużo. Aktualnie jest 249 przypadków w całej Kanadzie. Tutaj w Brytyjskiej Kolumbii mamy 73 przypadki. W Albercie dosłownie, no nie wiem, tydzień, 2 tygodnie temu był jeden przypadek, w tej chwili już jest 39. W Manitobie 4, w Ontario 109, w Quebecu 24, w New Brunswick jedna osoba i w Prince Edward też jedna osoba. I co wam jeszcze mogę powiedzieć, to słuchajcie, na dzień dzisiejszy oczywiście, jeżeli chodzi o maski i sanitizery, no to już nie można tego dostać nigdzie, już praktycznie, nie wiem, miesiąc temu już tego nie można było dostać nigdzie. Chińczyki wykupili to wszystko, prawdopodobnie wysłali to z powrotem do Chin, tam do swoich rodzin, którzy to potrzebowali. No i teraz co wam jeszcze powiem, no to rzeczy, których brakuje, no to oczywiście papier toaletowy, makaron i ryż, to są trzy takie podstawowe rzeczy, których brakuje w marketach. Tak to mięso, nie wiem, cała reszta żywności jest normalnie dostępna. Co jeszcze mogę wam powiedzieć, to na dzień dzisiejszy rząd nie zamknął granic, ale nawołuje wszystkich, mówi wszystkim, żeby po prostu wracali tutaj do kraju, do Kanady, póki jeszcze mogą, także być może planują zamknąć te granice, ale kiedy to nie wiadomo. Jak na razie premier nie zamknął tych granic. Wszystko jest, wszystkie szkoły nawet są otwarte. Aktualnie, słuchajcie, to teraz bym przejechał gościa. <laughs> Aktualnie to co wam jeszcze mogę powiedzieć, szkoły są otwarte, nie zamknęli szkół. Nie zamknęli szkół, ale nie wiem jak we wszystkich prowincjach, ale w Brytyjskiej Kolumbii w tej chwili są takie ferie, nie wiem, zimowe czy świąteczne, 2 tygodnie. Szkoły są pozamykane tylko ze względów na te ferie właśnie. Przez ten czas mają wszystko te szkoły odkażać. Z tego co widzę, słuchajcie, to w marketach nie ma czegoś takiego, że odkażają wózki. Markety są normalnie otwarte, ludzie robią zakupy. Teraz jestem w centrum, to wszystkie, z tego co widzę, kawiarnie normalnie prosperują, ludzie się nadal spotykają. Powiedzmy, że jak sami wiecie, bo mówiłem już wam o tym, jest tu bardzo dużo Chińczyków, no to powiedzmy, że 50% wszystkich tutaj Chińczyków nosi maski, druga 50% nie nosi tych masek. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? No to rząd prosi też wszystkie osoby, słuchajcie, które wracają z innych krajów, żeby po prostu na takie własne sumienie zostali przez 2 tygodnie na takiej domowej kwarantannie.
Skądkolwiek wracają, ale tak jak mówię, granice są nadal otwarte, słuchajcie, i nadal możecie na przykład jechać na wakacje, powiedzmy, do Meksyku czy gdzie indziej. No dobra, słuchajcie, a teraz wam podam liczby dosłownie, jakie się zmieniły od tygodnia, bo kiedy nagrywałem dla was film, to było dosłownie tydzień temu. I teraz wam powiem, to są liczby oczywiście, jakie oni podają, jak jest naprawdę, nikt tego nie wie. Więc w całej Kanadzie aktualnie już jest 846 przypadków wirusa. W Brytyjskiej Kolumbii jest 27, w Albercie jest 146, w Saskatchewan jest 8, w Manitobie 17, w Ontario 258, w Quebec 12, w Newfoundland 1, w New Brunswick 7, w Nova Scotia 5, Prince Edward Island dwie osoby i na Yukonie, słuchajcie, jest 0 jeszcze osób, także na razie jeszcze mamy gdzie uciekać. Tak jak mówię, na Yukonie jeszcze nie ma nikogo, kto ma wirusa. Co wam muszę powiedzieć, to nie chciałbym być nigdzie indziej. W tej chwili w Kanadzie się czuję w miarę bezpiecznie, bo tak jak mówię, będąc w Europie, to tak naprawdę nie ma gdzie uciec. I z tego, co widać, jeszcze, tak jak mówię, możemy uciec na Yukon, tam jeszcze nie ma żadnego przypadku. I co, powiem wam, co się też zmieniło od ostatniego tygodnia. Zmieniło się dość dużo. Rząd pozamykał wszystkie szkoły, ale nie pozamykał przedszkoli. Przedszkola dla dzieci są nadal otwarte, szkoły są zamknięte. Co się jeszcze zmieniło? Zamknęli w końcu granice. Mogą przejeżdżać tylko towary z Ameryki do Kanady i z Kanady do Ameryki. Nie ma żadnego przepływu osób. Co się jeszcze zmieniło, słuchajcie, to to, że większość restauracji w centrum i poza centrum Vancouver jest zamknięta, ale nie wszystkie. Mają teraz, policja ma teraz śledzić to bardziej i restauracje, które się jeszcze nie zamknęły, mają normalnie karać pieniężnie, z tego, co chyba dobrze słyszałem ostatnio w wiadomościach. I tak jak mówię, mogą być tylko otwarte takeaway w tych restauracjach, można zamawiać na wynos. Nie wszystkie są, słuchajcie, zamknięte, ale tak jak mówię, większość tych dużych restauracji się pozamykała. Słuchajcie, jeszcze wam coś powiem na koniec. Przyjechaliśmy sobie do parku, jesteśmy aktualnie w Stanley Parku, w tym właśnie największym parku we Vancouver. Korzystamy z ładnej pogody, póki jeszcze możemy. I co wam powiem, no to zaraz tutaj dosłownie obok nas, no bo w Seattle, w stanie Washington, tam właśnie mamy epicentrum wirusa. Tam jest bardzo dużo osób zarażonych, tam nie znam dokładnych liczb, ale to są setki i naprawdę to się szybko Mój syn też chciał coś powiedzieć. To są setki i szybko bardzo się to rozprzestrzenia, także tak jak wcześniej wam mówiłem, granice nie są zamknięte, a ludzie, którzy podróżują właśnie do Seattle, to jest kilka tysięcy samochodów, kilka tysięcy ludzi podróżuje przez tą granicę właśnie do Seattle dziennie, słuchajcie, także będzie to przeniesione bardzo, bardzo szybko, bo tak jak wam powiedziałem, tam są bardzo duże liczby, nie znam tych liczb dokładnie, ale będzie to bardzo szybko przeniesione, bo tak jak wam mówię, ludzie podróżują do pracy i nie tylko, robią podróże biznesowe, robią podróże prywatne i kilka tysięcy ludzi przejeżdża przez tą granicę dziennie właśnie ze stanu Washington, ze Seattle tutaj do Vancouver. No i słuchajcie, minął kolejny tydzień, numery idą cały czas do góry, zaraz wam powiem, jak to się przedstawia. Więc w całej Kanadzie jest 5652 przypadki i 61 przypadków śmiertelnych. W Brytyjskiej Kolumbii jest 884 przypadki, 17 przypadków śmiertelnych. W Newfoundland jest 120 przypadki, żadnych przypadków śmiertelnych. W Prince Edward Island jest 11 przypadków, 0 przypadków śmiertelnych. W Nova Scotia jest 110 przypadków, żadnego przypadku śmiertelnego. New Brunswick to jest 51 przypadków, żadnego śmiertelnego. W Quebec tam numery idą naprawdę bardzo szybko do góry, jest już tam ponad 2498 i 22 przypadki śmiertelne. W Ontario tam też numery idą bardzo szybko do góry, jest już 1144 osoby, z czego 19 przypadków jest śmiertelnych. W Manitobie, słuchajcie, 61 osób, z czego jeden przypadek śmiertelny. Teraz Saskatchewan to jest 134 osoby, 0 przypadków śmiertelnych. W Albercie 621 osób, z czego 2 przypadki śmiertelne. Yukon 4 osoby, żaden przypadek śmiertelny, także nie mamy już gdzie uciekać. Na Yukonie są już 4 osoby. I jest New West Territories, to jest jedna osoba, 0 przypadków śmiertelnych. I co się zmieniło, słuchajcie? Zmieniło się dość dużo. Cały czas rząd nawołuje do social distance. Nie ma jeszcze żadnej tak jakby policyjnej godziny, że nie można wychodzić w ogóle z domu. Można wychodzić z domu, trzeba zachować tylko social distance. Jak widzicie, ludzie biegają, trenują, jeżdżą na rowerach. Po prostu każdy stara się zachować ten social distance. Co się jeszcze zmieniło, słuchajcie, to rząd Pomaga, naprawdę pomaga nie tylko osobom, które poszły na zwolnienie, bo takich osób, które poszły na zwolnienie w Kanadzie jest już ponad 1 milion. Rząd pomaga też firmom. W tej chwili będzie płacił 75% od ich zarobków każdej firmie. Także jakoś starają się utrzymać te firmy tutaj w Kanadzie. Restauracje, nie wszystkie, ale nadal są otwarte. Można tylko brać jedzenie na wynos. Starbucks pozamykał wszystkie swoje kawiarnie. Pootwierane są kawiarnie tylko blisko szpitali. Co jeszcze? Inne kawiarnie nadal są pootwierane, można kawy brać tylko na wynos. Można też zamawiać nawet swoje ulubione kawy ze swoich ulubionych kawiarni właśnie na delivery. Co się jeszcze zmieniło? No to w końcu w sklepach, właśnie jadę do sklepu, w sklepach, słuchajcie, porobili pleksy, oddzielając kasjerów od klientów. Kasjerzy zaczęli maski nosić, bo tak jeszcze do paru dni wstecz nie było tego. Także pomontowali te pleksy, oddzielili kasjerów. Autobusy nadal kursują, słuchajcie. Tylko autobusy w tej chwili są za darmo. Nie można, słuchajcie, wsiadać do autobusu przodem. Można wsiadać tylko tylnymi drzwiami, żeby nie mieć kontaktu z kierowcą. Co się jeszcze zmieniło, no to większość firm już jest, słuchajcie, pozamykanych. Tak jak moja żona pracowała na dwie prace. Jedną pracowała na pół etatu w biurze w centrum. Robiła tam księgowość dla sieci restauracji. Restauracje już się zamknęły, wszystkich zwolnili, ale moja żona pracuje, ma też drugą pracę, gdzie pracuje od zawsze z domu, także ma tą możliwość, nadal pracuje z domu. Serwisy budowlane nadal są otwarte, także wszystkie budowy nadal funkcjonują. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? No to są problemy, słuchajcie, z tymi zwolnieniami i aplikowaniami o chorobowe, bo wszyscy ludzie, żeby zaaplikować o te chorobowe, musieli iść do biura, musieli iść tutaj do takiego biura, składać aplikację. Pracownicy tego biura powiedzieli, że oni się boją pracować, bo bardzo dużo ludzi przychodziło, powiedzieli, że oni boją się pracować i po prostu pozamykali te biura. Teraz można aplikacje składać online. Też są problemy, bo system siada, jest tak dużo zgłoszeń, że system po prostu siada Mają coś z tym robić. Też mówili ostatnio, że osoby, które zaaplikowały o te całe chorobowe nawet miesiąc temu, nadal jeszcze nie dostały żadnego wynagrodzenia, a muszą płacić czynsz za dom, kupić jedzenie, także są problemy, nie wygląda to wcale tak prosto. No, rządy zadeklarowały się, że będą pomagać. No pomagają niby, no ale tak jak mówię, są problemy z wypłacaniem pieniędzy, z aplikowaniem o te chorobowe, także tak to wszystko wygląda mniej więcej na dzień dzisiejszy. Wszyscy Kanadyjczycy ogólnie się tutaj śmieją z Trumpa, no bo chciał ostatnio wysłać wojska na granicy z Kanadą, z Ameryką. Wszyscy się tutaj śmieją, po co on chciał to w ogóle zrobić, jak nikt w ogóle nie ma zamiaru w tej chwili jechać do Ameryki, tam jest naprawdę tragedia. Tak jak ostatnio wam mówiłem, że nie chciałbym być nigdzie indziej jak w Kanadzie w takim momencie, że tutaj się czuję w miarę bezpiecznie i tak właśnie jest, słuchajcie. Jakbym był teraz gdziekolwiek w Europie, po prostu by był załamany, jakbym mieszkał gdzieś w Ameryce, też bym był załamany, także tutaj z rodziną czujemy się w miarę bezpiecznie. Nadal wychodzimy na zewnątrz, mamy dwuletnie dziecko, naprawdę jest nam bardzo ciężko. Wychodzimy do parku, po prostu trzymamy ten social distance. Tak to wszystko wygląda na dzień dzisiejszy, słuchajcie. Postaram się jeszcze za jakiś czas nagrać coś i powiedzieć wam, jak te numery się zmieniają. Zmieniają się bardzo szybko. Słuchajcie, jest też duża wyzdrowiałość tutaj w Kanadzie. Nie znam dokładnych liczb, ale naprawdę bardzo, przede wszystkim w Brytyjskiej Kolumbii jest tutaj 884 przypadki, ale może nawet połowa z tego to są ludzie, którzy wyzdrowieli, także tutaj jest duża różnica między Ameryką a Kanadą. Tu w Kanadzie jest bardzo dużo ludzi takich, powiedzmy healthy, nie ma dużo otyłych ludzi, tutaj bardzo dużo ludzi uprawia sport, dba o siebie, także wyzdrowiałość tutaj w Brytyjskiej Kolumbii, no to z tych 884 przypadków to jest prawie że połowa ludzi, którzy wyzdrowieli. No i tak to, słuchajcie, wszystko wygląda na dzień dzisiejszy. Zapraszam wszystkich do oglądania kanału Kanada dla Was. Jeszcze tylko tak na szybkości, bo zapomniałem Wam powiedzieć, co jeszcze się zmieniło. Więc słuchajcie, brakuje jajek w marketach, w sklepach. Powiedzieli, że będą problemy może nie z brakiem żywności, ale z dostarczaniem tej żywności i jeśli się jakieś jajka pojawią, można wziąć tylko jedną paczkę jajek na osobę. I na przykład jeśli chodzi o mięso, przypuśćmy wołowinę, to można wziąć tylko też jedną paczkę wołowiny na osobę. Także tak to wygląda tutaj w Brytyjskiej Kolumbii. Nie wiem, czy to jest tak w całej Kanadzie.
I co jeszcze się zmieniło, to słuchajcie, wszystkie sklepy, wiadomo, są w centrum zamknięte i zaczęli te sklepy okradać. Ostatnio okradli Gucci'ego, okradli Lululemon i wszystkie sklepy w centrum zaczęły zabijać swoje okna, drzwi, wszystko tylko co możliwe płytami. Także tak te sklepy w centrum w tej chwili ekskluzywne wyglądają. Zabite są dechami.